Dystans krótki, start bardzo ważny i konie ruszyły. No tam właśnie z dużego koła poszedł Big Bang na prowadzenie. Blisko jest również Domindar. Te dwa konie tną się, idą łeb w łeb. Na trzeciej pozycji tam jest Taymour. Jest tam również blisko Groszek, Charming Wiktoria, przepraszam. Na ostatnim miejscu galopuje Cosmic Gift, z tyłu również Limlight. O, rozciągnęła się stawka w pół zakrętu. Ucieka już zdecydowanie Domindar. Domindar na drugim miejscu Big Bang. Te dwa konie mają przewagę. Dalej na trzeciej pozycji już jest zdecydowanie Taymour. Taka jest sytuacja przed wyjściem na prostą, na którą wyprowadzi Domindar. I Domindar próbuje uciekać. Blisko niego tutaj lekko galopujący Big Bang. Polem także cały w ręku rozpędza się Taymour. Do celownika jeszcze zostało 350 metrów. Domindar walczy, troszeczkę chyba tutaj osłabł. Kapitalnie finiszuje Grande Plaine. Grande Plaine i klacz w tej chwili prowadzi dość zdecydowanie. Tam jeszcze ciągle walczy Domindar, polem finiszują inne konie, ale Grande Plaine na pierwszej pozycji. Za chwilę celownik wygrywa Grande Plaine, na drugim miejscu będzie Limlight, blisko jest Taymour.